Witajcie kochani, witajcie do tygodnia od dziesiątego do szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiaj jest siódmego listopada, a ja tylko zobaczyłam, co mam w tle i od razu się uśmiechnęłam. Czy to nie byłoby wspaniale w tę jesień tak sobie usiąść, otworzyć te drzwi nad jeziorkiem, w kominku ogień, słonecznie, pięknie, złota jesień. No, to są moje widoki, moja ulubiona pora roku, kochani. Więc zacznijmy, tak jest, z uśmiechem, parę oddechów. Pamiętajmy, <laughs> że zawsze może być gorzej, więc nie ma co się smucić. Zawsze gdzieś tam ktoś ma gorzej niż ty i ja. Od dziesiątego do szesnastego. No, kiedy wchodzimy do dziesiątego, to mamy już Słońce i Merkury, przepraszam, Słońce i Wenus w Skorpionie. Merkury w Strzelcu. Już zaczął się cofać dziewiątego listopada. No i siódmego, kiedy ja to robię, Uran cofający się wychodzi z Bliźniąt i wchodzi w znak Byka. Więc jeśli chodzi o ten Uran, to będziemy o tym mówić, dlatego że on tu będzie do dwudziestego piątego kwietnia przyszłego roku i wtedy przejdzie do znaku Bliźniąt aż do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Uran mniej więcej w każdym znaku jest siedem lat, dwanaście znaków, równa się razem osiemdziesiąt cztery lata, zanim powróci do tego samego znaku. A więc za naszego życia, <laughs> chyba że masz kilka latek i będziesz żyć do stu lat, już się nie powtórzy. Także Saturn i Neptun, przypominam, cofające się teraz planety w rybach, też już nie zobaczymy za naszego życia. No więc Cofają się planety. Kiedy się cofają, nie stajemy się słabsi, stajemy się bardziej przebudzeni do tego, co się dzieje, bo to dzieje się w nas. No, cofający się Merkury od tego dziewiątego będziemy z czym mieć do czynienia? No z tym, że jak wiecie, ludzie wracają z przeszłości. Stare miłości, romanse, stare zaległości, sprawy nierozstrzygnięte, sytuacje, więc tego należy się spodziewać. Ale po to jest Merkury cofający się, że jeżeli już sprzedajesz dom na przykład, to naprawdę nie po omacku, tylko trzeba przeczytać najmniejszy druczek. Trzeba zapytać o opinię kogoś, kto się na tym zna. Czy to jest adwokat, księgowy, no kto tam jest u was, który się tym zajmuje. U nas są adwokaci do tych spraw. Cokolwiek by nie było, trzeba się temu przyjrzeć bliżej, dokładnie, pod lupą. Dlatego, że jeżeli coś się zrobi byle jak, a Saturn się cofa i mówi e, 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 e. Neptun mówi, nie kieruj się tu iluzją, tylko faktami, tym, co ma sens, bądź praktyczna, praktyczny. Przyglądaj się temu czemuś. No jeżeli się zrobi byle co, to potem, kiedy Merkury ruszy do przodu, trzeba będzie niestety, ale ponieść konsekwencje byle jakości. Skupujesz duży, piękny telewizor i potem się okazuje, że to jest, jak to my mówimy, lemon, czyli no właśnie, nic z tego, zwracamy tak samo z samochodem i tak dalej i tak dalej. Więc to są te sprawy. Teraz ja chciałam zwrócić uwagę na trzy dni z tego tygodnia. Jeśli zależy Wam na tym, żeby wiedzieć, co robić którego dnia albo nie robić, to od tego jest poziom siedemnaście siedemnaście na moim Patronie. Zapraszam. Także ten Uran cofający się, ponieważ jest to ważna sprawa, astrologia, czyli co dla każdego znaku to oznacza, w której dziedzinie życia będzie się to odbywało. Będzie na czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć wspierających mój kanał na YouTube oraz siedemnaście siedemnaście na Patronie. Zapraszam. jedenastego.
jedenastego mamy portal jedenaście jedenaście, bo jedenastego listopada. A więc tego dnia Jowisz w raku zaczyna się cofać. Do przodu ruszy jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego i w raku będzie do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, a potem przejdzie do znaku lwa. Boj, oh boj, ten dwa tysiące dwadzieścia sześć będzie się dział. Na razie kończymy, kończymy wszystko. Tak, ten Saturn, Neptun w rybach, a potem przejdzie do barana znak ognia, Uran przejdzie do znaku ognia lwa. Więc widzicie, rzeczy będą nabierać tempa. Dlatego ten rok uniwersalny dwa tysiące dwadzieścia pięć numer dziewięć należy zakończyć, co nie ma sensu. Zresztą, jak ja mówię, będzie powoli wszystko padać pod własnym ciężarem. Nie utrzyma się. Prawda wychodzi, ludzie przebudzają się i bam, to pada, tamto pada, co nie ma sensu, będzie padać. Nie utrzyma się. Po to, żeby potem ruszyć do przodu w dwa tysiące dwadzieścia sześć, roku uniwersalnym numer jeden z dziesiątki, czyli początek z duszy, z serca, to co ma sens, przeznaczenia, a nie ta ściema i to wszystko, co widzimy, że się dookoła dzieje. I energia ognia nam pomoże, znaków e, w, e, ognistych. No więc jedenasty jedenasty, już samo to jako portal. Ja proponuję, bo tu Jowisz się zatrzymuje i zaczyna się cofać. Czyli nie podejmować ważnych decyzji, nie robić wielkich spraw. Merkury już się zaczął cofać, więc pomalutku, spokojnie z tym wszystkim obserwować, na spacerek, nad wodę, w góry, do parku, no gdzie tam kto może. Na łono natury, kochani. Medytować. Drudzy mogą się modlić. Trzeci powtarzać mantry, czwarty robić mapę sukcesu, czego pragną, jak widzą swoje życie, co powinno się dziać. Wyspać się także. Przemyślenia, ciekawe rozmowy, no najbardziej z tymi, którzy Na pewno nie podetną nam skrzydeł. Mogą mieć inne zdanie, ale da się z nimi debatować w sposób rozsądny i od serca. Więc to jest energia, gdzie nie myślimy negatywnie, gdzie nie postrzegamy pesymistycznie, tylko widzimy siebie już w tym realu w naszej wyobraźni, gdzie chcemy być. szesnastego, sobota, Międzynarodowy Dzień Tolerancji. Ja myślę, że to wspaniały dzień, to jest weekend, jakby nie było. Astrologicznie cisza i Międzynarodowy Dzień Tolerancji. Zróbmy coś dobrego dla innych. Bądźmy bardziej wyrozumiali, toler- tolerancyjni. Nie zadra i szukanie, czego się przyczepić, z kim się pokłócić. <laughs> Spokojnie podejdźmy do tematu. Czy to nie cudowny dzień? Wspaniale by było, żeby każdy dzień był międzynarodowym, globalnym dniem tolerancji. No właśnie, w tę stronę idziemy, kochani. A więc wyciszyć się, fajnie wyjechać, jeżeli ktoś tam może właśnie sobie na ten weekend, ale i słuchajcie, siedemnasty to jest przebój. Nie dość, że siedemnasty, jedenasty i uniwersalny rok numer dziewięć, same spirytualistyczne numery. Siedemnastka numer duszy, jedenastka co do siebie przyciągasz i dziewiątka humanitaryzm, zakończenia. No, cudowna energia. Tego dnia i w Stanach, i w Polsce, jeśli chodzi o czas, uważajcie, Słońce w Skorpionie jest w trygonie do Jowisza w Raku i w trygonie do Saturna w Rybach. Trygony to wiecie, że błogosławieństwo. Merkury, jakby tego jeszcze było mało, jest w sekstylu do Plutona w Wodniku. Sekstyl potrzeba działania. Wszystko tego samego dnia siedemnastego. Tymczasem Uran i Neptun są w dwudziestu dziewięciu stopniach, czyli szok, niespodzianka, co widzimy, co wizualizujemy, co jest dla nas możliwe, nasze pragnienia, marzenia, ale co jest prawdą, realem. dwadzieścia dziewięć stopni to stopień krytyczny, z czego chcemy wyskoczyć. Więc nagle możemy zrozumieć w ogóle tego dnia.
Co już dla nas nie jest. O wiele łatwiej z czymś się pogodzić i działać. Rozwój, bogactwo, fortuna, nowe możliwości do odniesienia sukcesu. Jesteśmy tego dnia bardziej optymistyczni, entuzjastyczni, pewni siebie, co jest zawsze ważne, szczodrzy. Możliwe są nowe związki. Jest taka możliwość, że kogoś nowego spotkacie. Daleka podróż czy wyższa edukacja. Piękna sprawa. Także balans, struktura, odpowiedzialność. To tu się Saturn kłania. Wręcz będziemy odczuwać mniej napięcia i tak jakby, bo to jest trygon, te przeszkody, które były do tej pory, gdzie czuliśmy, że czegoś nie możemy, tak jakby nas coś zablokowało, będzie usunięte. Super czas na ustalanie celów życiowych, co jest dla ciebie ważne, co ma sens, bo będzie to teraz czynione, planowane na solidnych fundamentach. A to jest Saturn i Neptun. Hej, hej, no. Planuj właściwie. Nie gdzieś tam pie in the sky, jak to my mówimy, tylko konkretnie podchodź do rzeczy. Dzisiaj możesz otrzymać wynagrodzenie, bonus, być rozpoznaną, rozpoznanym, otrzymać promocję. Świetny czas, żeby uczynić swój związek formalnym. Czas na nauczanie, przekazywanie wiedzy, więc seminary, webinary, warsztaty i tak dalej. To, że Merkury w Strzelcu jest w sekstylu do Plutona w Wodniku, oznacza, że będziemy myśleć bardzo intensywnie, głęboko, tak samo i kontakty, rozmowy, odkrywać sekrety, tajemnice. Jeżeli będziemy czegoś szukać, poszukiwać, będziemy jak detektywi, ale też i uwaga. Będziemy mieli zdolność do przekonywania. Więc ja już widzę, jak ci, co sprzedają samochody, czy cokolwiek sprzedają, swoje pomysły, idee, będą wręcz magnetyczni. Ludzie będą tego słuchać i za tym iść. I dlatego należy uważać dzisiaj na oszustów.
Na te strony randkowe, na te propozycje, kto ci coś chce wcisnąć na siłę. Bo dzisiaj, siedemnastego, nawet uda się niektórym sprzedać lód Eskimosom. Lód Eskimosom. To już wiecie, o, o czym my mówimy. Więc popatrzmy w takim razie, już was mniej więcej uprzedziłam, o co chodzi, co aniołki teraz powiedzą na ten temat. Ja zapomniałam, że ja zegarka nie mam na sobie. A zegarek to jest dla mnie dodatkowa podpowiedź. To nie jest dekoracja. Czas też tutaj wszędzie mam, ale kiedy zadzwoni, kiedy się odezwie, to też jest dla mnie ważne. Okej, kochani, czyli popatrzmy, co nasze kochane aniołki nam dopowiedzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem różnych talii anielskich kart. Więc wyciągniemy po jednym. No już zaczęło się cudownie. Ta niedziela będzie niesamowita. siedemnastego. Naprawdę. Bo już widzę. Niedziela. Od razu mnie krzyczy. Ale ponieważ jest pierwsza wiadomość, więc to będzie świetny tydzień. Raczej z tych z takich, powiedziałabym, spokojniejszych. Nie będzie tutaj zawrotów. To będzie taki cisza przed burzą. <laughs> To jest to, co ja słyszę. Cisza przed burzą. Tak tam ta woda w tym jeziorku jest piękna, słoneczko świeci. I tutaj w New Jersey na mnie też słoneczko świeci, piękny dzień. No więc popatrzmy, co ja widzę. Odsuwam karty dalej, no bo chcę widzieć większy obraz, a więc właśnie ten wielki obraz trzeba dostrzec. Nie patrzeć malutko, wąziutko, tylko dostrzec większy, większą mieć tu wizję, obraz tego, co się dzieje. No tak. Więc powiem wam, co ja widzę. Najważniejsze, słońce. Błyszcz. Błyszcz. My mamy tutaj tydzień do szesnastego. Co będzie dziewiętnastego? Merkury, cofający się już w Strzelcu, wchodzi w znak Skorpiona.
A więc nie dość, że cofa się, to jeszcze cofa się ze Strzelca do Skorpiona. osiemnasty, dziewiętnasty w Polsce. Może mieć coś z tym wspólnego, ale przede wszystkim ona mówi, ja mogę, ja wierzę w siebie, włos rozwiany i słońce jest najlepszą wiadomością we wszystkich możliwych tarotach. <laughs> Nieważne, czy anielski, czy nie anielski, słońce jest najlepsze. Oznacza sukces, oznacza to wszystko, co ja powiedziałam na siedemnastego listopada. Ten siedemnastego listopada będzie niesamowity. Może być też i dziewiętnasty piękny. Ale no, no popatrzcie, czy jest coś wspanialszego niż to? Sukces, szczęście, radość. Jedni spotykają prawdziwą miłość. Inni otrzymują pożyczkę, o którą prosili. Inni podwyżkę. Otrzymują pracę, kariera, biznes idzie dobrze, rozumiecie? O co prosisz nadchodzi, tylko zaczekaj, bo wszystko inne musi się wydarzyć. Nowina jakaś, motyl to dla mnie zawsze nowina, może być też i coś związane z bliźniętami, ale na ogół oznacza cierpliwość. Ciesz się życiem, to jest właśnie ten tydzień, gdzie trochę powinniśmy odpocząć i przygotować się na te <laughs> bardziej takie jeszcze intensywne czasy. Spokojnie, na łono natury. Wszystko inne musi się ułożyć, zazębić, żeby i twoje marzenia się spełniły, więc nie denerwuj się. Agent lub menadżer, mówi Archanioł Gabriel. Twoja praca poszerza się, kiedy twój partner czy partnerka lub profesjonalista mogą ci pomóc. A więc albo twój partner, partnerka, znajomi, przyjaciele, no, ktoś ci w czymś pomaga, albo masz agenta do pewnych spraw, okay? Czy menadżera, ktoś, kto zna się na rzeczy. No znowu Merkury się cofa, ma to sens, <laughs> bo będziemy gdzieś tam, o tak się niektórzy czuć. I nie będziemy zwracać na te malutkie numerki, cyferki. No i proszę, romantyczny partner. Więc niektórzy spotykają kogoś nowego. Do niektórych wraca ktoś z przeszłości, z kim byliście powiązani romantycznie.
W bardzo różnym celu. To nie znaczy, że musicie być z tą osobą, ale ktoś się pokazuje. Ktoś może myślał, przemyślał i chce powrócić. Jak wy zareagujecie, to tylko prywatne czytanie, <laughs> nic wam więcej tutaj nie mogę podpowiedzieć. Ale jeżeli ktoś wam chce w czymś pomóc, pozwól, pozwo-, pozwól sobie pomóc i otrzymaj tę pomoc bez poczucia winy czy przeprosin. Wiecie, niektórzy, to, to jest nauka w ogóle, to jest lekcja. Umieć przyjąć pomoc, bo część z nas, szczególnie tych, którzy lubią pomagać, pierwsza reakcja jest nie, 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 nie trzeba. Tymczasem, dlaczego nie pozwolić komuś zrobić dobrego uczynku, coś zrobić dobrego dla drugich? Wiecie, my wszyscy raz radzimy sobie lepiej i pomagamy innym, a raz my sami potrzebujemy pomocy. Ja wiem sama po sobie. Więc kiedy możemy pomóc, pomagajmy, bo dobro zawsze powraca dobrem. A kiedy potrzebujemy pomocy, nie tylko pozwólmy sobie ją przyjąć i gorąco podziękujmy, ale także poprośmy o tę pomoc. Nie ma w tym ujmy. Tak naprawdę trzeba osoby bardzo silnej, żeby to zrobić. Nie słabej, silnej. Merlina mówi, no nie wiesz, co robić i nie możesz podjąć decyzji, ponieważ jeszcze nie masz wystarczającej ilości informacji. A więc poszukuj, zapytaj eksperta o poradę, zanim podejmiesz decyzję. No to jest właśnie to. Poproś o poradę, absolutnie nie śpiesz się z niczym. Pewne rzeczy muszą się stać i to jest, czuję właśnie ten cały tydzień taki, że poszukiwanie informacji. Czy potrzebujesz zapytać się finansisty, czy adwokata, czy księgowej, księgowego, czy eksperta, czy nawet czytanie, oczyszczanie energii, wszystko to, co ci przygotuje na to, co będzie dalej. Więc ten tydzień widzicie sami. Cisza, cisza przed burzą. Go outside, więc oczywiście chodzi o to, żeby wyjść na łono natury, naładować swoje baterie, więcej energii zdobyć, masaż może nawet, ale natura jest silna. Ona tak wygląda, jest bardzo silna. Więc ten piękny obraz za mną jest, jest tego definitywnie dowodem na to, że to jest ten czas. Jest piękna jesień.
No może gdzie wy jesteście, jest wiosna. <laughs> Wszystko możliwe. Ale piękno natury, spokój, te kolory. Czyli wspaniały tydzień. A niedziela definitywnie do działania, jedenaście, jedenaście, jedenastego listopada zanurzem, zanurzamy się w siebie. Więc to jest taki okres, widzę ten tydzień okresem przygotowawczym, przygotowującym nas do tego, co się będzie działo dalej. Wszystkim życzę wspaniałego tygodnia. Dziękuję ślicznie za wspomaganie mojego kanału. Pozdrawiam moich kochanych patronów oczywiście. Buziaczki, uściski i do kolejnego razu. Pa.